Kolejna inwestycja komunikacyjna Wrocławia. Miasto podpisało umowę z projektantem budowy trasy tramwajowej na Klecinę z rozbudową torowiska na ulicy Przyjaźni na Krzykach. Planowana długość trasy to około dwóch kilometrów. Pierwszy krok to analiza dwóch wariantów przebiegu trasy pod kątem technicznym, środowiskowym czy ekonomicznym. W tej sprawie odbędą się też konsultacje społeczne. Dla wybranego ostatecznie wariantu zostanie przygotowana dokumentacja projektowa. W ramach zadania zaprojektowana zostanie między innymi budowa nowego mostu nad rzeką Ślęzą, nowe drogi i układy skrzyżowań, drogi rowerowe, chodniki, przejścia dla pieszych i przejazdy rowerowe. Projektant ma na to dwa lata, a koszt projektu to prawie dwa i pół miliona złotych. Miasto wyremontuje osiemnaście kamienic na Brochowie. Dachy, elewacje, instalacje, stolarka, ocieplenie. Dawne osiedle kolejarzy na Brochowie zostanie do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku gruntownie wyremontowane w ramach programu Powroty kamienic. Budynki, które zostały nim objęte, powstały w ramach czegoś w rodzaju dziewiętnastowiecznego T B S-u, finansowanego przez pruskie koleje państwowe. Kamienice są piękne, mają poddasze z muru pruskiego i mnóstwo interesujących detali. Jednak ich stan jest kiepski, bo nie były kompleksowo remontowane od dziesięcioleci. Teraz odzyskają dawny blask. Metamorfozę przejdą także podwórka i drogi dojazdowe, powstanie nowa świetlica. Miasto zainwestuje tu ponad pięćdziesiąt milionów złotych. Nowy PSZOK we Wrocławiu przy ulicy Szwajcarskiej na Muchoborze Małym już działa. To trzeci PSZOK w mieście, czyli punkt selektywnego zbierania odpadów komunalnych, do którego możemy oddać takie odpady, których nie powinno się wyrzucać do pojemników na naszych osiedlach. To między innymi odpady wielkogabarytowe i tekstylia, zużyte opony, oleje silnikowe, farby, kleje czy środki ochrony roślin i przeterminowane leki. Podobne punkty są przy ulicy Michalczyka i Janowskiej, a w planach jest utworzenie kolejnych. Musisz to zobaczyć, czyli nowa kampania promocyjna Centrum Historii Zajezdnia. Wystawa Wrocław tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć do dwa tysiące szesnaście przez blisko dziesięć lat zachwyciła wielu zwiedzających. Teraz wyjątkowa ekspozycja o powojennych losach mieszkańców Wrocławia ma szansę trafić do znacznie większej grupy odbiorców. Wszystko dzięki kampanii reklamowej Musisz to zobaczyć. Jej pierwszą odsłoną jest spot, który przenosi nas do czasów powojennych przesiedleń, szkolnych realiów wczesnego P R L u czy na ulicę Wrocławia lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku, a nawet do sklepu mięsnego z pustymi hakami i więzienia, w którym internowani byli opozycjoniści. W planach są także spotkania, warsztaty i specjalne wydarzenia towarzyszące premierze filmu.
Podwórko neonów przy ulicy Ruskiej znów rozbłyśnie. W sobotę, dokładnie o godzinie dwudziestej, wielka reaktywacja. Po kilku miesiącach intensywnych prac ikoniczne szyldy znów rozbłysną, by zachwycić mieszkańców i turystów, wprowadzając magię do miejskiego krajobrazu i dając spektakularną oprawę w tym centrum spotkań oraz wydarzeń artystycznych. W planie multimedialny pokaz autorstwa Sebastiana Siepietowskiego, który przypomni czasy, gdy neony stanowiły symbol Wrocławia. Historię o neonach opowiedziane głosem profesora Jana Miodka. Nie zabraknie też muzycznych akcentów. I to wszystko w tym podsumowaniu. Po kolejne zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.